Nasz kaptur. Tutaj wykroiłaś obłożenie dosłownie z ostatniej końcóweczki, skrawka. Jest chyba ciut cieńsze niż założyłaś na rysunku. Ale jest.
A jak będzie przestebnowane na samym końcu później, to będzie dobrze się trzymał, więc...
Więc jest ok. Wszystkie części mamy tak skrojone.
Tak.
I teraz będziemy co naprasowywać? Kamelówkę.
Tak, kamelówkę będziemy praktycznie do dwóch części naprasowywać. Później gdzieś tam po drodze wyjdą na przykład takie miejsca, gdzie będę robiła kieszenie, to jakimś paseczkiem to sobie tam dla ułatwienia podkleję. Ale ogólnie kamelówkę będę kroiła do tego elementu i do obłożenia przodów.
Czyli obłożenia.
I to są w zasadzie wszystkie części.
I teraz te nasze obłożenia tutaj wycinasz sobie z kamelówki, może być flizelina.
Obłożenie kaptura i przodów przy zamku.
Tu już masz kamelówkę nałożoną, prawda? Bo już takie części wykrojone. Podklejasz ładnie. A nie, nie miałaś, tylko dopiero przeprasowałaś tą część, tak?
Tak.
Żeby się ładnie nakleiło, nie?
No. Żeby się nie zrolowało.
Teraz tu mam wypustkę, normalnie kupną na metry, kupioną w pasmanterii. I teraz, żeby zrobić wypustkę z dzianiny, ponieważ dzianina się rozciąga, może to wyjść różnie. Najpierw jadę tylko jedną stronę, przyszyję ją.
Ale wiesz co, pokaż jeszcze stopkę, bo to jest też bardzo chyba ważne.
No tak, my taką stopkę mamy, ale to nie każdy dysponuje taką stopką.
Ona ma
Ta stopka ma tu po środku taki
ząbek, właściwie można powiedzieć, tak?
taką prowadnicę. I tu po bokach ma z kolei dwa takie wgłębienia, w które właśnie wypustkę można jak gdyby tak, ona się prowadzi i ona tutaj ma miejsce, że ona tutaj wejdzie i na przykład nam nie robi czegoś takiego.
Wgłębienia, można powiedzieć. Ona się prowadzi fajnie przez to. Nie przeskoczy.
Nie przeskoczy, nie wejdzie pod igłę ten sznurek. Także no, jest to stopka, która ułatwia. To w innych maszynach niekoniecznie jest identyczna stopka, bo ja na przykład spotkałam się z troszeczkę inną stopką do wypustki. W maszynach przemysłowych przykładowo tylko z jednym takim rowkiem.
Wiesz, ważne jest, żeby właśnie był jakiś rowek, żeby nam coś prowadziło tą wypustkę, tak? Bo tak, żeby ona po prostu była ładna i równa.
Tak. I tak jak mówiłam wcześniej, zrobienie wypustki z dzianiny nie jest też takie aż strasznie łatwe, ponieważ tu ona może nam się nadciągnąć, będzie brzydko wyglądało, dlatego jak wiadomo maszyna bardziej wciąga zawsze dół, więc kładziemy materiał prawą stroną do maszyny i przeszywamy tutaj po tym wcześniejszym tu ściegu, który jest oryginalnie zrobiony. I staramy się tą dzianinę jak gdyby wdać delikatnie. O, widzisz? Ja jej pozwalam tej maszynie wdać tą dzianinę. Nie ciągnę jej, nie przytrzymuję, a z kolei ta stopka pomaga mi
Prosto szyć, nie?
prosto szyć, tak, ułatwia mi to.
Czyli możesz się skupić na jednym, a drugie się robi samo.
Tak. Teraz muszę to otoczyć tym materiałem i jeszcze raz tutaj, nie wiem czy to widać,
Mhm, gdzie jest ten pierwszy szew, tak?
po tym szwie jeszcze raz będę jechała i znowu to, co będę przeszywała, wrzucam na dół.
Do dresu potrzebujemy dwa kawałeczki takiej wypustki około 20 cm.
Na kieszenie, tak?
Tak, i dwa kawałeczki wypustki około 60 cm. To będzie tam na przodach, na bluzie, tak.
Na bluzie, nie?
I to w zasadzie wszystko. Można dać jeszcze przy kieszeniach w tym, ale mam ładne w bluzie, ale mam ładne zamki ozdobne, więc nie będę tam jeszcze ładowała wypustki, tym bardziej, że jest to grube, nie? A bo w ogóle tutaj używam do zrobienia tej wypustki takiej znowu resztki dzianiny metalizowanej, bo chciałam, żeby ona była taka srebrna.
To ładnie obetniesz i będziemy mieli
Tak. Jeżeli robimy przykładowo wypustkę same, możemy też zrobić ją z lamówki. Lamówkę wtedy rozprasowujemy. Jak wiem, lamówka jest krojona ze skosa. I na przykład możemy sobie wykorzystać tutaj w wypustce jest taki sznureczek. O. Możemy wyciągnąć, wypróć ten sznureczek, bo on tutaj gdzieniegdzie jest złapany przez tą nitkę, więc trzeba go wypróć. I wrzucić do tej lamówki, otoczyć lamówką sam sznureczek. Ale przy dzianinie mogłoby być to trudne, bo mówię, ona się nadciąga. O, ona i tak delikatnie, widzisz, jak gdyby układa mi to w ten sposób, bo ją rozciągnęłam, ale to już naprawdę nie mocno. I ta wypustka nie wyszła brzydko. Przystępujemy do szycia i na samym początku zaznaczę sobie tutaj miejsce na kieszonki. To są przody spodni.
spodni.
Powiedzmy tutaj na około 15 cm. Czyli kieszonki później będą na 14. I tutaj teraz przyszyję na tym kawałeczku wypustkę, którą wcześniej zrobiłam, przygotowałam sobie.
Do wypustki też zmieniłaś stopkę, nie?
Tak. Gruba ta wypustka. Dosyć. I teraz tak jakbym tutaj do miejsca tego, żeby było około centymetra, nie? Do tego miejsca, gdzie jest szycie tej wypustki.
Cały czas ten centymetr?
Tak. Teraz tutaj, gdzie będzie się kończyła kieszeń, tutaj wykręcę to, żeby zakończyć tą wypustkę. Nie robię tego w ten sposób, tylko bo wtedy to będzie się tak ciągnęło, nie? A muszę to tak zdecydowanie zakończyć.
Ja myślałam, że to na okrągło to przeszyjesz tą wypustkę, to ją tak po prostu...
Nie, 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 też nie. No bo później wszyjemy w szew. O.
A.
I w ten sposób, nie? To ma wyglądać. Drugą kieszonkę tak samo zaczynamy.
A teraz odwrotnie od dołu zaczynasz, tak?
Bo nie umiem tak na tą drugą stronę pracować, nie wiem, pomimo wielu lat pracy nie potrafię. Nie pasuje to mi. No, oczywiście są sytuacje, w których trzeba tak zrobić, ale
Na drugą stronę, czyli masz na myśli, że tkanina będzie po prawej stronie stopki, tak? A nie po lewej.
no tak.
Mhm.
Teraz będę wszywała ten paseczek. I tutaj będę zaczynała wszywanie od tego miejsca. Czyli układam to sobie, żeby sprawdzić, do którego miejsca będzie ta kieszonka. Lepiej to teraz sprawdzić, bo tam też to jest dzianina, mogło się coś osunąć, przesunąć, więc niekoniecznie nacięcia zawsze się później nachodzą na siebie. Dobrze jest, jak się nachodzą, ale niekoniecznie musi się to zgadzać, bo dzianina jednak jest pod tym względem dosyć skomplikowanym materiałem. I tu będę na centymetr zszywała do tego miejsca, gdzie się będzie zaczynała kieszonka. To zostawię sobie otwarte.
Bo tam będzie kieszeń, prawda?
Tak, tak.
Dlatego i tak w obu nogawkach.
Tak.
Że stopki nie zmieniłaś, nie przeszkadza.
<laughs> Zapomniałam.
A czy inaczej się jakoś ją szyje, czy nie czujesz w ogóle, że to jest taka stopka przy takim szyciu?
Nie, nie czuję. Tutaj w większości stopek można normalnie szyć, a i raczej się tego nie odczuwa. No może ta do zamków, ta, którą się przekłada na prawo, lewo, bo ona wtedy materiał źle się przesuwa, nie? Bo ona ma tą końcówkę taką wąską. A tak te wszystkie stopki, które używamy, czy do wypustki, czy do lamówki, one normalnie też fajnie szyją.
Wrzucasz to razem?
Tak.
Obrzucam razem dlatego, że jest to takie dodatkowe wzmocnienie. No bo tak właściwie dres można szyć samym overlockiem, nie? Czteronitkowym bądź też tym pięcionitkowym, który szef ma obok. Nie jestem zwolenniczką. <laughs> Lubię, jak to jest przeszyte maszyną. Wszelkie dzianiny zawsze szyję maszyną i później obrzucam overlockiem. Nigdy nie szyłam jeszcze tym overlockiem samym dzianiny. Nie wiem dlaczego. Jestem sceptycznie nastawiona do tego. <laughs>
A ja odwrotnie.
No. Nie wiem, może to dlatego, że zbyt często trafiały do mnie rzeczy, które po prostu były zeszyte samym overlockiem i się rozłaziły, nie? I były do naprawy. Chodzi mi o rzeczy kupne. Muszę przejechać. O, coś stawia. Nie chcę iść. Troszeczkę ta wypustka przeszkadza temu. Nie, nie, nie ma mowy. Zjeżdża, bo jest wypustka, a niestety overlock nie ma stopek do wypustki. Więc na razie zrezygnuję tutaj z obrzucania. Może później mi się uda, jak przyszyję worek kieszeniowy. Tak te dwie części na razie obrzucam sobie w ten sposób.
Teraz co będziesz robić?
Wytnę sobie worki kieszeniowe. Będę potrzebowała 4 sztuki. Więc tak sobie poskładam materiał, żeby miała 4 warstwy. Tu będzie mniej więcej 15 na 20. Zrobię to oczywiście na oko. Tutaj te worki kieszeniowe też będą wszyte u góry w ten pas z gumą. Dzięki temu one będą takie, te kieszonki będą takie stabilniejsze. Bo można by było je tak ściąć, nie? Ale wtedy one nie będą tu nigdzie przyczepione i one będą tak latały w środku. A tak jak wszyjemy je w pas, to lepiej będą funkcjonalniejsze. Tutaj sobie tak natnę tak jak długość tej kieszeni, czyli te 15 centymetrów. Tu tak lekko wyjadę. Tak na upartego to tam w ogóle nie muszą być kieszenie, nie? Można tylko tą wypustkę ozdobnie zrobić i jeżeli ktoś w kieszeni nic nie ma zwyczaju wkładania rąk, bądź też nie używa kieszeni, to można to zaszyć, można zrezygnować z tego. Się nic nie stanie. O, coś takiego. Taka rękawiczka bez jednego palca.
I 4 sztuki.
4 sztuki, tak.
I teraz co będziesz wszywać?
Teraz będę robić te kieszenie. I będę tutaj wszywać
Widzę, że na prawej masz spodnie.
tak. Tu będę przyszywać i to samo będę robiła tutaj z drugiej strony. Też w ten sposób. I tu do tego miejsca.
Aż do końca praktycznie.
Tak, i też na centymetr.
I tutaj tak do tego punktu, tu gdzie mamy to nacięcie, plus żeby ten centymetr jeszcze został na zszycie worka kieszeniowego. Przyszyję zaraz pokażemy. Bo to jak zwykle czarny kolor to nasz ulubiony
Niewiele widać.
i niewiele widać. <laughs> O, ja tu jeszcze zostawiłam centymetr.
I tak samo. Tam też na końcu zostawiasz centymetr tej kieszeniówki.
Tak, tak, tak.